Witajcie, mieszkańcy Night City. Przy mikrofonie jak zwykle o tej porze Petrus Melon, a to są Uliczne opowieści. Dziś w nocy zespół Alfa z Trauma Team wyruszył na pomoc pewnemu technikowi z Maxteku. A gdy pojawili się na miejscu, okazało się, że technik prowadzi ogień ciągły w stronę pobliskiego budynku. Trzeba zaznaczyć, że z budynku też padały strzały, a kilka z nich trafiło AV-kę. Nasza dzielna ekipa nie pozostała dłużna i puściła 4 serie w stronę budynku, zabijając 3 policjantów, którzy próbowali zatrzymać technika. Funkcjonariusze oczywiście nie posiadali platynowych kart Trauma Team. Z tego co wiem, nie postawiono nikomu jeszcze żadnych zarzutów, ale zakładając, że technik z Maxteku przeżył, to może nasza dzielna drużyna dostanie jakieś medale. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. A póki co mam dla was kolejny klasyk.